Halo, halo, cześć, witajcie. Z tej strony ja, czyli Kaczki to Zło. Naprawdę mam na imię Oskar, będę gadał sobie po imieniu. Zresztą nie mam ksywek, póki co jeszcze. No tak, dzisiaj chciałem, akurat w ogóle mamy Rainbow Event. Dzisiaj chciałabym wam popowiadać o tym nowym Kawaii Update'cie. Kawaii, nie pamiętam dokładnie, nie umiem tego do końca wymawiać, taka prawda. Ale Kawaii Events, czyli że ma być to, jak sam Preston, właśnie, jak sami widzicie, jak sam Preston napisał na Twitterze, że będzie to najsłodszy świat w całym Pet Simulatorze. A ja tak jak lubię takie światy, jak właśnie na przykład Doodle World, podobają mi się takie światy. <laughs> No i co, no i czekam tylko właśnie na ten update. Będzie oczywiście dzisiaj, czyli w sobotę, wy też to widzicie prawdopodobnie w sobotę o 18. No i tak, co ma być w tym update'cie? Na pewno pojawi się nowy Titanic, jest to Huge Blobfish. No, jest to według mnie chyba będzie najfajniejszy Titanic, bo są takie, wiecie, takie trochę ponure te Titaniki, tak jak Hubert, to jest taki zwykły Titanic, to mi się w ogóle nie podoba. Ale właśnie ten Blobfish będzie bardzo, tak się przynajmniej wydaje, będzie bardzo ładnym. No i co? No i czekamy tylko na ten update. Następne. Zwykłe pety. Będziemy mieli, jak teraz też widzicie, będziemy mieli Strawberry Cow. Prawdopodobnie to będzie po prostu truskawkowa krowa, która jest bardzo słodka i to będzie mój ulubiony pecik prawdopodobnie w tym update'cie, gdyż ja <laughs> uwielbiam truskawki, takie jak malina albo truskawki. Kawaii Cat, ten po środku. Szczerze, jest taki, no ładny, jest bardzo ładny, ale czy jest najładniejszy? Według mnie nie. No i ten Bread Shiba albo Toast Shiba, no jest według mnie chyba najładniejszy w tym update'cie. Po tej krowie. Bo no to po prostu jest taki słodki i mi się bardzo podoba. Następna rzecz. Dzisiaj Preston poinformował nas też swoim tweetem, że będą dzisiaj o 19 drop easterowych, czyli wielkanocnych huge'ów na stronie. No i co, będzie można go kupić o 19? Szczerze? Oczywiście z kodem do huge'a. Szczerze mi się tak za bardzo nie podobają. Widzicie teraz, jak to wygląda. No, są takie se, co nie? No i tak.
I na tym obrazku, który teraz widzicie, pojawiają się trzy pety. Będzie to, pierwszy to będzie jakaś roślinka, taki koto roślinka. Drugi to jest, <laughs> Jezus Maria, jednorożec chciałem powiedzieć. Drugi to jest delfin, tak się wydaje, albo coś takiego, bo też słodki, a trzeci to jest właśnie jednorożec, unicorn i też jest spoko. A w tle widać takie budynki i one są bardzo, bardzo ładne. I dzisiaj w sobotę też o, przepraszam, o 19, też o 19 będzie rozdawane 10 huge'ów przez Prestona, więc bardzo mi się to podoba. Następna rzecz. Następna rzecz, o której Preston nas poinformował, jest to Kawaii Chest. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale będzie to prawdopodobnie na ostatniej krainie w Kawaii Worldzie. Gdyż to tak, będzie nowy świat. Będzie ona pewnie do zniszczenia jako w ostatnim świecie tego Kawaii Worlda. Następne to są jajka. To są wszystkie jajka, prawdopodobnie wszystkie, które będą. Czyli macie, widać tutaj, że są dwa, takie, jedno takiej kokardce, drugie takie cupcake i na prawo mamy jeszcze jakieś, nie wiem, jak to nazwać, takie kwiatki. I tutaj macie pokazane wszystkie zwierzaki, jakie będą w nowym update'cie. No są one bardzo słodkie. Trzeba przyznać, bardzo, bardzo mi się one podobają. Każdego pewnie zdobędę. No i jest też Huge Shiba Inu, którego widzicie tam na prawo, takiego. Bardzo słodkie są te nowe zwierzaki. No i co, ja chcę powiedzieć, że po prostu widzimy się może na live'ie dzisiaj. Raczej nie moim, pewnie innych youtuberów, na przykład Pedra. Na live'ie o 19? O 17. To nie było promo, ale możecie wbijać. No i bardzo fajnie się bawię. <laughs> W sensie nie mogę się doczekać wręcz tego eventu, bardzo mi się on podoba. Króciutki filmik, po prostu takie omówiliśmy sobie ten update. No i co? Ja sobie pootwieram tutaj jajka. Widzimy się w następnym odcinku. Nara.
Englisch ist mein Lieblingsfach, Lieblingsfach, Lieblingsfach. Was ist dein Lieblingsfach? Englisch oder was?
Turnen ist mein Lieblingsfach, Lieblingsfach, Lieblingsfach. Was ist dein Lieblingsfach? Turnen oder was? Einmal in der Woche Kunst und Musik. Zweimal in der Woche Geschichte und Deutsch. Dreimal in der Woche Mathe, Englisch, aber einmal, zweimal, dreimal, viermal, fünfmal, sechsmal und siebenmal in der Woche zu viele Hausaufgaben.